Cześć, dzisiaj sprawdzamy tutaj BMW serii 3, 2-litrowy diesel, 163 konie, 2006 rok. Przebieg, zaraz sprawdzimy, jaki jest. Minus 17 było dzisiaj w nocy, więc ciekawe, jak sobie maszyna tutaj poradzi. Minus 14,5 teraz pokazuję. O, dobra. Oj, ciężko. 349 118. No widzicie, jednak mróz i diesle, no to tak troszeczkę ciężko z tymi paliwami pewnie, ale no tak to wygląda. Trzymajcie się i do następnego. Cześć.